Jednym radość, drugim smutek. Już się zanosiło bardzo mocno na mecz numer 4, prawda?
Tak jak no, mecz pokazał, nie wolno, nawet jak się 20 punktów prowadzi, nie wolno zlekceważyć przeciwnika, trzeba grać swoją koszykówkę, trzeba powiększyć przewagę, a nie można liczyć na to, że przeciwnik się położy, zwłaszcza Resovia, ambitny, bardzo ambitny zespół, zresztą trenera mają też również ambitnego. Sprowokowali parę sytuacji celowo, udało im się to, że sprowokowali takie sytuacje, bo doprowadzili do tego, że wyszli na prowadzenie, no i musieliśmy się no, bardzo namęczyć, a poza tym no, w końcówce z drugiej strony szczęście nam dopisało. Z tym, że mogę powiedzieć tutaj, że no, szczęście dopisuje lepszym. Wydaje mi się, że w przekroju trzech meczy byliśmy zespołem lepszym.
Przez cały sezon nie narzekałem na sędziowanie, ale to, co dzisiaj było, to jest karygodne. Panowie, my żeśmy przegrali mecz w 18 sekundzie, kiedy zawodnik leżący Spartakusa za autem, piłka go uderzyła, według wszelkich przepisów piłka jest nasza. Oni dostali piłkę. Mieliśmy my wtedy szansę jeszcze cokolwiek robić. Mam nadzieję, że komisarz jest na tyle obiektywny, że w miarę to jakoś rozsądnie ich oceni, bo nie może być takiej sytuacji, że marnuje się wysiłek zawodników. Nie mówię, że żeśmy przegrali przez sędziów całkowicie, ale mieli dosyć duży wpływ na to, co się działo na boisku.
To już koniec Resovii? Co dalej?
No to już pytania teraz nie do mnie. Ja jakiś etap zakończyłem swojej pracy. Teraz czekamy na to, co nam się zgodnie z kontraktami należy. 4 miesiące mamy zaległości, także teraz czekamy, żeby zaczęło to po prostu wyrównywać w jakiś sposób. A jaka przyszłość? No to zobaczymy. Trudno mi powiedzieć.